No, chciałbym, żebyśmy rozpoczęli od takiego przybliżenia, chociaż w skrócie, wiem, że to pytanie dla kogoś, kto przez 3 lata pisał o pewnej postaci książkę, to pytanie takie dziwne i trudne, bo chciałem Cię poprosić, żebyś...
Czyli zaczynamy od trudnego pytania, tak?
Zaczynamy od trudnego pytania, ale bardzo ogólnego i właśnie na tym polega jego trudność. Gdybyśmy mieli powiedzieć i uczestnikom naszego spotkania, i tym, którzy będą oglądać nagranie później, a do tej pory o księdzu Bronisławie Szymichowskim słyszeli mało albo nic. Dlaczego właśnie jest tak, o czym Andrzej wspominał w swoim wprowadzeniu, że właściwie wszyscy wspominają go dobrze, ciepło, jako człowieka świętego, a przecież on żył w czasach, w których o tą świętość było trudno, poza tym przecież też był takim kapłanem, człowiekiem frontowym, więc i z tą śmiercią się na co dzień spotykał. Gdybyś <laughs> mogła spróbować krótko powiedzieć, dlaczego właściwie? Czy sama się nad tym zastanawiałaś i czy masz jakąś gotową odpowiedź na to pytanie?
Nie wiem, czy da się krótko, <laughs> może tak zaczniemy, ale kiedy zaczynałam pisać książkę, pomysł wyszedł dlatego, że szkoła podstawowa w Pomieczynie, w której też uczą się moje dzieci, nadała imię właśnie, było nadanie imienia księdza Bronisława Szymichowskiego. No i pojawił się taki pomysł, że niektórzy go pamiętali. Pamiętali go starsi nauczyciele, pamiętali go rodzice starsi, dziadkowie, ale młodzi i przejezdni, którzy osiedlają się w Pomieczynie i w okolicach, na przykład z okolic Trójmiasta, niekoniecznie wiedzieli, co to był za ksiądz, ponieważ on nie był znany w szerszym kręgu, nie był nigdzie znany historycznie. No i na Stowarzyszeniu Rodzina Kolpinga w Pomieczynie, właśnie do którego należę, Mariola Litwinzinkę, czyli jedna z członkiń, powiedziała: no to Daria, napisz o nim książkę, bo dlatego, że już wówczas wyszedł Marsz Śmierci we wspomnieniach mieszkańców Pomieczyna i okolic, Szptofidze. I jakoś tak chyba na kanwie tego, że tamta książka się dosyć udała, to był zbiór relacji, nad którą pracowaliśmy wszyscy członkowie, ale ja to tak zebrałam w całości. Był pomysł, żeby napisać książkę o księdzu Bronisławie Szymichowskim. Ja wówczas miałam troje małych dzieci, teraz to jest czworo małych dzieci, ale już nawet wtedy wiedziałam, że nie dam rady się podjąć tej książki i moja pierwsza odpowiedź była odmowna. Ale potem jak zaczęłam właśnie sama szukać z ciekawości, bo jedyne co wiedziałam o księdzu Bronisławie Szymichowskim to to, że to był ksiądz, który także mnie ochrzcił, ale nie miałam okazji go zapamiętać, bo jak mnie chrzcił, to miałam 3 tygodnie. <laughs> To jest pierwsza rzecz. A kiedy zmarł, miałam 7 lat, więc już był od 5 lat na emeryturze i nie pamiętam go, nie widziałam go, może go widziałam, ale go nie pamiętam.
I tak zaczęłam szukać najpierw w internecie, sprawdzić, co to był za kapłan. Tam ze szczątkowych informacji udało się właśnie zebrać, że nie był tylko zwykłym proboszczem w Pomieczynie, że to był też właśnie działacz w tajnej organizacji wojskowej Gryf Pomorski, był dowódcą w okręgu gminy Chmielno w Gryfie Pomorskim. Potem właśnie też się okazało, że służył przed wojną jeszcze w 66. Kaszubskim Pułku Piechoty w Chełmnie, że po wojnie został zesłany na Syberię, że służył w wielu placówkach, że nie tylko to Pomieczyna, ale też to był i Łasin, i Grudziądz, i Gniew, i tutaj Gdynia, czyli Gdynia Grabówek, parafia Świętej Rodziny, Ostrowite koło Chojnic i potem dopiero właśnie w Pomieczynie. I w Pomieczynie do dzisiaj dnia jest wspominany jako święty, tak jak tutaj zostało wspomniane, święty kapłan, że każdy mówi, o, to był ksiądz, taki prawdziwy gospodarz, bo jeszcze prowadził też gospodarstwo, z tego się tam w większości utrzymywał. Miał podejście do ludzi, do dzieci, nie usłyszałam o nim złego słowa od nikogo. I tak mnie to na tyle zaczęło właśnie ciekawić, że stwierdziłam, że spróbujemy napisać broszurę, żeby właśnie młodzież wiedziała i rodzice wiedzieli, co to było. Z broszury wyszła książka dosyć
Właśnie chciałem zapytać, jaka jest twoja definicja broszury właśnie?
<laughs> tak, książka pokaźna, bo <laughs> 440 stron, udało się też twardą oprawę.
Bo to tak jakby ktoś do kamery pokazuje, więc...
Tutaj pan Andrzej mówił, że jakby nie było tej pomocy z zewnątrz. Właśnie ta pomoc była bardzo, ale może rzeczywiście nie zgłaszałam się do środowiska kaszubskiego, ponieważ nawet nie miałam pojęcia, że taką pomoc mogłabym tutaj gdzieś otrzymać, ale książka miała takie niesamowite szczęście do ludzi po drodze, bo pierwszą osobą, która wyciągnęła rękę, kiedy ja już zaczęłam po prostu gubić się w tym nadmiarze faktów, to był ksiądz profesor Anastazy Nadolny z Pelplina. I on też prowadził tą książkę merytorycznie, czytał każdy rozdział, jeszcze zaszczycił też wstępem, a drugą osobą, która bardzo pomogła i którą cieszę się, że udało się w końcu dotrzeć na spotkanie, to dr Daniel Gucewicz z Instytutu Pamięci Narodowej w Gdańsku, który także w każdą właściwie stronę była do doktora Daniela, sprawdzał, czytał, poprawiał błędy, więc też podsyłał materiały różne ciekawe. Dzięki temu udało się też znaleźć przesłuchania z Syberii, których doświadczył też ksiądz Szymichowski. Więc bez tej pomocy ta książka nie byłaby taka, jaka jest, bo myślę, że byłaby dużo bardziej chaotyczna, nie byłaby tak poukładana. No i też nie mogę zapomnieć o sponsorach, dzięki którym, bo książka ukazała się nakładem własnym, czyli dzięki zebranym pieniądzom od sponsorów. To był wówczas ciężki czas, to była pandemia, A bardzo dużo osób się zgodziło jednak te pieniądze na książkę wyłożyć. I to tak jak tutaj właśnie, wracając do pytania, dlatego właśnie ksiądz Szymichowski, że nie był tylko taką postacią, tak jak początkowo mi się wydawało, lokalną. Jego historia może zaciekawić tak kaszubsko ogólnie, ogólnopomorskie środowisko. Zresztą odbiła się teraz, jak książka się ukazała, się okazało, że to zainteresowanie właśnie znacznie przekracza Pomieczyno. Dlatego też <laughs> być może jestem tutaj w Gdyni.
No właśnie, do tej Gdyni może przejdźmy, dlatego że no właśnie w Gdyni jesteśmy i taki mamy zwyczaj, że tutaj najczęściej o te wątki gdyńskie staramy się pytać, a u księdza Bronisława Szymichowskiego ich nie brakuje. No pewnie jest ich bardzo wiele, ale skupmy się może na dwóch. Pierwsze to wojna obronna właściwie i tutaj o jednej z dzielnic Gdyni mamy takie zdanie, że jest jak spluwaczka. Niemcy plują w nią ze wszystkich stron.
Tak.
Nie będziemy zadawać tutaj zagadek publiczności, natomiast właśnie gdybyś mogła powiedzieć... Słucham? No właśnie dlatego nie będę zadawał. <laughs> Chodzi oczywiście o Oksywie właśnie i chciałem zapytać o udział księdza Szymichowskiego właśnie w obronie Oksywia.
Ksiądz Bronisław Szymichowski jeszcze przed wojną służył w Wojsku Polskim, potem w 1938 roku wstąpił do seminarium duchownego w Pelplinie i po pierwszym roku nauki wybuchła II wojna światowa. <clears throat> Służył w Batalionie Obrony Narodowej Kartuzy razem ze swoim o 2 lata starszym bratem Walerianem. I właśnie, tak jak wiadomo z historii, kampania wrześniowa tutaj na naszych terenach, na Kaszubach była taka najbardziej chyba zaciekła, bo tutaj Niemcy z każdej strony atakowali, żołnierzom było bardzo trudno się bronić. Już po 4 dniach upadł powiat kartuski, czyli tam właśnie skąd pochodził ksiądz Bronisław Szymichowski. 4 września Niemcy wkroczyli do Kartuz, a oddziały rozbite ruszyły dalej przez Kamień, aż tutaj właśnie na Oksywie. I na Oksywiu ksiądz Bronisław Szymichowski stracił właśnie swojego ukochanego brata. To był dla niego temat o tyle trudny, że już potem w dorosłym życiu bardzo rzadko wracał do tego tematu. I kiedy tutaj zostały właśnie te wojska rozbite, ksiądz Bronisław Szymichowski wrócił do swojego domu rodzinnego i tam zajął się gospodarstwem razem ze swoim ojcem, bo został jakby już jedynym żywicielem rodziny w tym momencie, bo ojciec był już starszy i schorowany.
A drugi wątek gdyński to jest służba tutaj
Jako wikariusz.
tak, jako wikariusz parafii Świętej Rodziny w Gdyni Grabówku. To były lata, tak? Lata 1952 i do 1957 roku, więc przez 5 lat, to był taki najdłuższy okres, kiedy był wikariuszem. I zaraz z Gdyni potem już dostał swoje pierwsze probostwo w Ostrowitem koło Chojnic. Tutaj służył, był pierwszym wikariuszem po wojnie w tej parafii. Proboszczem wówczas był ksiądz Edward Jankowski. No i co mogłabym powiedzieć? No, bo bardzo ciekawa taka historia właśnie tutaj tej gdyńskiej parafii. Historia ta zresztą też jest zawarta w książce. Są zawarte te lata, kiedy był ksiądz Bronisław Szymichowski. Nie chciałabym tu za dużo zdradzać, bo nie chcę za dużo zdradzać z książki.
Później nie będą czytać.
<laughs> Tak, ale rzeczywiście jest tego sporo, tego gdyńskiego wątku.
Tak sobie czytając, to pomyślałem, że właśnie ksiądz Szymichowski miał taki życiorys, może nietypowego Kaszuby, ale takiego Kaszuby, którego właściwie wszystko co złe to spotykało w tych czasach wojennych, bo to rzeczywiście jest taka droga, która no go dość ciężko jednak naznaczała, no bo przecież to jest i wojna obronna, i działalność później w partyzantce, w Gryfie, no i Syberia, to naprawdę właściwie wszystkie nieszczęścia, można powiedzieć, się na niego zwaliły, a mimo tego właśnie wyszedł nie jakoś poraniony, ale potrafił być właśnie dobrym, świętym człowiekiem, co myślę też warto podkreślić.
Tak. Tak. Wydaje mi się, bo ksiądz Szymichowski nigdy, mimo właśnie tych trudnych doświadczeń, mimo przesłuchiwań też na gestapo podczas wojny, bo trafił na gestapo i wówczas ta śmierć brata na Oksywie, o której wspominałam, uratowała mu życie, ponieważ brat był do niego bliźniaczo podobny. Także służył wcześniej w 66. Kaszubskim Pułku Piechoty i ksiądz Szymichowski zasłonił się jakby swoim bratem, mówił, że to nie on walczy tu w Gryfie, tylko właśnie jego brat. Dokumenty seminaryjne były przez Niemców spalone i nie udało się do końca Niemcom do tego dotrzeć i dzięki temu nie trafił, jak większość właśnie swoich kolegów kleryków, którzy także walczyli w Gryfie, nie trafił do obozu koncentracyjnego Stutthof, tylko został po przesłuchaniach brutalnych zresztą zwolniony do domu. Później NKWD, mimo wszystko, mimo że prawdopodobnie dalej także próbował się zasłaniać właśnie bratem, ale już NKWD miało tutaj na tyle dobry wywiad, że wiedziało, kto jest kto i ksiądz Szymichowski trafił na Syberię. Z dokumentów tych syberyjskich, bo to była dla mnie taka największa bolączka podczas pisania, nie wiedziałam, czy on czasem na Syberii, bo to takie przecież było dosyć Trudny taki okres, czy czasem podczas przesłuchań kogoś nie zdradził. Bardzo się tego bałam i dzięki temu, że udało się właśnie znaleźć te dokumenty podczas przesłuchań, okazało się, że nie, że właśnie mimo tego cały czas mówił, że walczył rzeczywiście w organizacji, nie powiedział, że był dowódcą, mówił, nikogo nie znał. Jak się pytali go, kto jeszcze tu na tej Syberii jest, kogo znasz, to mówi, no jest tu sąsiad, ale nie zdradził, że ten sąsiad także z nim walczył w Gryfie Pomorskim. Więc do końca nawet tych żołnierzy bronił. Zresztą bronił ich nawet po wojnie, kiedy już był tutaj komunizm, nikogo właśnie nawet nie wspominał nigdy Gryfa, dlatego że wiadomo, jaka była sytuacja po wojnie tutaj w Polsce, więc wszyscy gryfowcy i żołnierze też z Armii Krajowej byli na celowniku władzy. Dopiero już tuż przed śmiercią w roku 92 ksiądz Szymichowski odważył się napisać życiorys, w którym wspomina właśnie to o walce w Gryfie Pomorskim, ale nawet tam nie podaje, jedyne nazwisko, które podaje, to swojego zastępcy, wówczas już nawet nieżyjącego, który zmarł bezdzietnie, nie miał żony, więc jakby go nawet wtedy jakby jedyną osobą, którą wymienił, to taką, której nie mógł narazić. W swoich wspomnieniach do Syberii wracał często, bo już nawet mieszkańcy z Pomieczyna mówią, że często wspominał Syberię. O Gryfie Pomorskim nie mówił nic. Nic, jeżeli już to tam napomykał bardzo tak w sposób zaowalowany. To był taka chyba rzeczywiście bardzo dla niego trudny temat. Ale nawet mówiąc o Syberii, nigdy nie nawoływał do nienawiści. Zawsze mówił, że wybacza właśnie oprawcom. I to też bardzo właśnie ludzie tak zapamiętali. Już jako też proboszcz w Pomieczynie miał bardzo dobry kontakt z ludźmi. Nie zawsze, bo ludzie go wspominali rzeczywiście życzliwie, ale też, jak widzę już z dokumentów, nie zawsze był otoczony przez życzliwych ludzi, bo też jeden z organistów, wiadomo, właśnie udało się ustalić, że też donosił. Byli też ludzie, którzy też pisali donosy, więc to nie było tak, że byli sami przyjaciele, ale on potrafił jakoś z tych ludzi sobie zjednać i do dzisiaj dnia jest właśnie wspominany, mimo że to już minęło 26 lat od jego śmierci.
Tak sobie pomyślałem, że <clears throat> no postać księdza Szymichowskiego jest, no, że momentami się może wydawać, nawet może nie wydawać, ale rzeczywiście wiele bohaterskich czynów, to, że właśnie nie złamał się, że do końca jakby bronił swoich i że to jest takie nadzwyczajne wydarzenie. I sobie pomyślałem, czy w Pomieczynie to się też jakoś odbiło i czy ludzie go w ten sposób traktowali, ale kiedyś się nad tym zastanawiałem i sobie przypomniałem film i swoją książkę Sztutof Idze. To właściwie dla ludzi, którzy narażając życie pomagali więźniom maszerujących podczas Marszu Śmierci z wioski, gdzie mamy sprawiedliwą wśród narodów świata, to pewnie naprawdę trzeba zrobić wielkie rzeczy, żeby zostać uznany za bohatera.
Tak. <laughs> Ja też myślę, że ksiądz Szymichowski nigdy nie udawał, nawet nie pokazywał tego swojego bohaterstwa. Myślę, że Nawet cieszył się, że trafił tutaj właśnie z powrotem na Kaszuby po Ostrowite, które było parafią dosyć ciężko, bo to było parafią taką, jakby dzisiaj powiedzieć modnie, patchworkową, czyli taką zszytą z różnych stron, z terenów Polski. Więc kiedy trafił tutaj na Kaszuby, to myślę, że cieszył się tym spokojem, też nigdy nie zabiegał o żadne zaszczyty. Nie udało mi się znaleźć, mimo że przewertowałam różne stare gazety z tych czasów, były różne wywiady też z różnymi kapłanami, nigdy nie było wywiadu z księdzem Szymichowskim. Dopiero po śmierci ktoś się zainteresował właśnie jego sylwetką. W roku 95 ukazał się artykuł pośmiertny, więc nigdy nie zabiegał o to uznanie. Żył sobie spokojnie i bardziej zjednał ludzi nie tym swoim bohaterstwem, tylko tą zwyczajną świętością na co dzień. Tym, że potrafił właśnie rozmawiać z ludźmi, doradzić w konfesjonale, ustawiał się do niego kolejki, bo mówili, że doradzał jak psycholog. Bardzo też miał bardzo dobry kontakt z dziećmi, z ministrantami. To był ksiądz dzisiaj w tych trudnych czasach, kiedy o kapłanach mówi się tyle złego, to był ksiądz taki właśnie rzeczywiście z powołania. I chyba to właśnie tak zjednało ludzi, że do dzisiaj, czy to byli wówczas młodzi ludzie, czy to byli starsi ludzie, do dzisiaj wszyscy go dobrze wspominają.
Dario, jakie były główne jakby źródła, z których korzystałaś? No, już słyszymy, nawet jeśli ktoś nie czytał książki, to już pewnie zorientował się, że rozmowy z ludźmi, którzy pamiętali księdza Szymichowskiego.
Tak.
No ale oczywiście nie tylko, tutaj mamy cały obszerny spis różnych źródeł. Andrzej wspominał już o tym, że to rzeczywiście godna podziwu cierpliwość, więc teraz właśnie pytanie, jakie były te źródła i czy do tych źródeł podchodziłaś jako dziennikarka, bo jednak masz już doświadczenie dziennikarskie, trochę z takim zacięciem literackim, o czym też wiemy, czy jednak tak jak historyk warsztatowy, kontrolowany, może niekontrolowany, ale z pomocą tutaj pracownika IPN-u, tak też.
Dziękuję. Tak. Tak, to znaczy ja nie jestem właśnie historykiem z wykształcenia i bardzo mi zależało też, żeby ta książka nie była taka stricte historyczna, żeby to była bardziej publicystyka, żeby to się dobrze czytało, żeby nawet zwyczajny czytelnik właśnie czy z Pomieczyna, czy skąd inąd zainteresował się historią księdza i nie musiał przebrnąć przez jakieś szeregi faktów, żeby cokolwiek z tego wyłuskać. Zależało mi, żeby pokazać człowieka bardziej, a potem fakty. Ale rzeczywiście chcąc nie chcąc tych źródeł było sporo, bo było też sporo publikacji, dokumentów właśnie z archiwów w Pelplinie, tutaj z archiwów w Gdańsku Oliwie, Archidiecezji Gdańskiej, też z archiwum zgromadzonego w Instytutu Pamięci Narodowej. I tego było sporo właśnie książek tutaj lokalnych, I takim głównym jednak źródłem byli też właśnie ludzie, bo zależało mi, żeby rozmawiać ze świadkami, którzy go pamiętają, <clears throat> bo wszystkie te źródła różne pisane, właśnie publikacje i dokumenty pokazywały czas, jaki to się, bo też chciałam nakreślić czas, w jakim to się działo, żeby nie był to człowiek oderwany od rzeczywistości, żeby młodzież, która będzie kiedyś czytała, czy czyta tą książkę, nie pomyślała sobie, no tak, no zdobył wykształcenie, my też zdobywamy, też mamy maturę i to wówczas było zupełnie inaczej, bo na przykład, żeby mieć maturę w dwudziestoleciu międzywojennym, no to cała rodzina jakby pracowała na sukces tego jednego człowieka. To już przekreślało możliwość edukacji dla pozostałych członków rodziny. Edukacja była bardzo kosztowna, więc on także się dokładał, dorabiał sobie, żeby móc się uczyć.
No i czuł odpowiedzialność też, skoro cała rodzina się składa, to wiadomo, że to też musiało.
Tak, pewnie tak. Więc potem była właśnie wojna, to chciałam pokazać, jak wyglądała wojna na tych terenach. Jak wyglądała też ta, to był najtrudniejszy rozdział, ta walka w Gryfie Pomorskim, dlatego że właśnie nie było świadków, już świadkowie nie żyli. Bardzo mało takich źródeł, dlatego że mnóstwo jest publikacji o Gryfie, ale one często traktują właśnie Gryf Pomorski jako całościowo, a mi zależało na pokazaniu życia w oddziale, w tym małym oddziale Gryfa Pomorskiego, konkretnie właśnie w Chmielnie, więc szukałam po Chmielnie, czy może kiedyś ktoś zebrał jakieś relacje, okazało się, że nie. Potem szukałam dzieci tych świadków, okazało się, że świadkowie właśnie, czyli rodzice, nie chcieli nawet o tym opowiadać, bo wiadomo, dzieci to są tak w cudzysłowie najwięksi zdrajcy, więc jakby przyszedł pracownik Służby Bezpieczeństwa, wziąłby dziecko na kolana, mówi, no powiedz wujkowi, kto tu u was bywał, jeszcze poczęstował cukierkiem, to dziecko pierwsze by powiedziało, więc takie rozmowy prowadzono za zamkniętymi drzwiami. I dlatego dzisiejsze to pokolenie, które jeszcze żyje, bardzo mało wie, więc to były okruchy informacji. Z tego próbowałam jakoś ten cały rozdział o Gryfie Pomorskim odbudować. Ludzie, którzy nawet coś wiedzieli, to nie chcieli mówić, nie chcieli się dzielić, bo bali się, że może o tym Gryfie Pomorskim będę pisała w sposób pejoratywny z kolei, więc to była też taka obawa. Kaszubi są też nieufni, więc jak przyjechałam do Ręboszewa, żeby się czegoś dowiedzieć, czyli tam, gdzie między innymi mieszkał Julian Mazur, czyli zastępca księdza Bronisława Szymichowskiego, pytałam się o Juliana Mazura, to ludzie na mnie patrzyli jak na świadka Jehowy <laughs> albo na akwizytora. Podjechałam, pomyślałam sobie, może w sklepie spożywczym będą wiedzieli, bo jednak sklep spożywczy takie źródło informacji. Mam taki po drodze mały różowy sklepik, wchodzę, pytam się o Juliana Mazura. Pani ekspedientka na mnie patrzy i mówi, ale przecież jest RODO. <laughs> Więc, a potem się dowiedziałam właśnie, że w tym sklepie on mieszkał, to był jego dom rodzinny, więc dokładnie wiedziała, że tu mieszkał, że tutaj mogłabym znaleźć informację, ale nie chciała powiedzieć, bo Kaszubi są chyba właśnie z natury tacy nieufni, zwłaszcza jeżeli pytamy o takie sprawy drażliwe.
Jeśli pytamy po polsku, po kaszubsku, to też otwiera czasami się. Nie zawsze, ale też mam takie...
Może być tak. <laughs> Więc tak, ale potem właśnie znalazł się
Często tak bywa.
Kolega, w sumie teraz dopiero <laughs> mogę o nim mówić kolega, bo wówczas to był obcy mężczyzna, który zaproponował pomoc. Powiedział, że interesuje się lokalną historią w Ręboszewie, Grześ Miąskowski. I jak już chodziłam z nim, ludzie go znali i on przedstawiał mnie jako swoją koleżankę, to zaczęli się otwierać i stąd właśnie udało się te relacji zebrać więcej, ale początki były bardzo trudne. I rzeczywiście, żeby stworzyć tą książkę i te źródła przetworzyć i to wszystko, żeby miało ręce i nogi, no to to był rzeczywiście kawał pracy. No właśnie.
Na ile to jest rzeczywiście księga życia księdza Bronisława Szymichowskiego, a ile w tej książce jest takiego tła, czyli tych wydarzeń, które towarzyszyły jakby życiu księdza Bronisława, no bo opisując wojnę nie da się opisać pewnie tylko, znaczy na pewno nie da się opisać, więc jakbyś tak miała trochę to procentowo wskazać i powiedzieć, czy nie miałaś z tym problemu, że gdzieś miałaś często ochotę szerzej wejść w jakieś tematy gdzieś ogólne, a trochę odejść od samej biografii.
Tak. Nie, cały czas się pilnowałam. Miałam stworzony koncept, żeby to był jednak człowiek na tle czasów, a nie czasy, które by przysłoniły człowieka. Więc wszystkie historie, które są tu opisane, jak wyglądała wojna, jak wyglądała kampania wrześniowa, krwawa jesień pelplińska, która zabrała większość wykładowców właśnie księdza Szymichowskiego sprzed wojny, to wszystko było opisane po to, żeby zobaczyć to oczami właśnie księdza Szymichowskiego. Czyli co on mógł w tym momencie czuć. No nie mogłam, niestety musiałam się trzymać faktu, więc nie mogłam za bardzo polecić z wyobraźnią, że ksiądz Szymichowski czuł wówczas to i to i pomyślał sobie to i to, ponieważ żadnych zapisków nie zostawił, wszystko palił na bieżąco, także listy. I dlatego starałam się bardziej pokazać, co mógłby czuć, jak to wyglądało. I pilnowałam tego, żeby jednak ten człowiek był na pierwszym miejscu, a nie przysłoniły go te czasy. Ale też starałam się właśnie, żeby nie było to, mimo natłoku tych dat, mimo natłoku nazwisk i faktów, żeby to jednak nie było nudne, żeby to się cały czas mi tak przyświecało właśnie ten cel, żeby to się dobrze czytało. I mam nadzieję, że tak jest. A to już muszą czytelnicy zweryfikować, czy tak jest rzeczywiście.
Mi czytało się dobrze, panią Renatę poprosimy potem o wypowiedź.
Aha.
Natomiast no, będąc w Kaszubskim Forum Kultury, o kaszubskie tematy wiadomo, też musimy zapytać, znaczy nie musimy, ale chcemy. I tutaj z takich wątków, które znalazłem, może rozpocznijmy może od tego, to jest Koło Kaszubologów, bo to jednak bardzo ważna organizacja dla no nie tylko księży Kaszubów, ale tak jak sobie przeglądamy na przykład członków Towarzystwa Młodokaszubskiego, które miało bardzo duże znaczenie dla rozwoju kaszubszczyzny, to tam właściwie w pewnych momentach około 60% to byli księża i to z Pelplina właśnie po tym kole, albo członkowie tego koła, albo gdzieś tam się otarli po raz pierwszy z Kaszubami.
Tak. Aha. Tak.
No i ksiądz Szymichowski też w tym kole był i zresztą o tym też piszesz Więc tam na pewno miał podstawy.
Tak.
Jak to później wyglądało z kaszubszczyzną i z jego podejściem do kaszubszczyzny?
Tak, tak. Tutaj było tak, że kiedy w 1938 roku ksiądz Bronisław Szymichowski właśnie wstąpił do seminarium, wówczas jeszcze uczył się tam ksiądz Franciszek Grucza, który reaktywował koło kaszubologów po tym, jak miało, bo koło kaszubologów, jak wiadomo, założył Jan Karnowski, tak, później miało właśnie dosyć sporą przerwę, reaktywował je ksiądz Franciszek Grucza, który znał się z księdzem Szymichowskim, bo jest też obrazek, który mu podarował jeszcze właśnie sporo przed wojną, jeszcze w czasie swoich święceń.
Jan Karnowski.
No i wciągnął go właśnie tego koła, gdzie ksiądz Szymichowski działał, jest na fotografiach, które udało się z tamtych czasów właśnie znaleźć. Jednym z kaszubologów też wówczas, kiedy był też ksiądz Szymichowski, był ksiądz Leon Kuchta, który później też wszedł do rodziny księdza Szymichowskiego, ponieważ siostra Waleria Szymichowska wyszła za mąż za brata księdza Leona Kuchty, czyli Klemensa Kuchtę, więc ich losy były cały czas związane ze sobą. Ksiądz Leon Kuchta zresztą opisywał do Pomeranii, a ksiądz Bronisław Szymichowski do końca życia Pomeranię czytał, bo nawet jest wymieniony jako jeden ze sponsorów w latach, teraz nie chciałabym przekłamać, ale chyba 80. I myślę, że to też rzutowało też na całe jego życie, bo ksiądz Szymichowski interesował się bardzo historią. Miał pokaźną biblioteczkę właśnie różnych takich <clears throat> lokalnych wydań, które też po jego śmierci trafiły też do rodziny, później zostały też w części przekazane do szkoły podstawowej imienia księdza Bronisława Szymichowskiego. Ksiądz Szymichowski zresztą z domu rodzinnego wyniósł mowę kaszubską, więc mówił w języku kaszubskim bardzo dobrze i ze swoimi parafianami do końca życia w języku kaszubskim rozmawiał. Więc te Kaszuby były mu bardzo bliskie. I stąd też był ten tytuł Wierny Bogu i Kaszubom, bo wierny Bogu także do końca, do samej śmierci, ale też Kaszubom. Kaszuby bronił jako żołnierz, z Kaszubami był związany i zawsze też mówił właśnie młodzieży, to też zapamiętali w szkołach, żeby byli dumni z tego, skąd pochodzą. Mówił też do nich właśnie po kaszubsku i bardzo też wiele osób właśnie zapamiętało go takiego właśnie jako Kaszubę, jako takiego prawdziwego też gospodarza, bo taki spokój odnajdywał właśnie w pracy na gospodarstwie, w pracy na roli. Zresztą jedno z pierwszych wspomnień ludzi z Pomieczyna było to, że jak zepsuł się pług, to wziął ten pług na plecy i do kowala <laughs> zaniósł, więc to jest jedno z takich pierwszych pomieczyńskich wspomnień. I to jest takie nierozerwalne, co się właśnie łączy.
Opisujesz też dosyć szczegółowo taką duchowość, byśmy pewnie powiedzieli, księdza Szymichowskiego, to gdzie ładował te swoje duchowe akumulatory. Tutaj rzeczywiście za dużo nie zdradzajmy. Może poza tym, że piszesz w książce, że miał taką szczególną dbałość o liturgię, że to rzeczywiście był tutaj, miałem takie wrażenie, że wręcz szczegulantem takim był, że rzeczywiście każdy drobiazg, każdy gest miał dla niego wielkie znaczenie.
Tak. Tak, wiem, że potem był też spór na tym tle z jego następcą, z którym zresztą się przyjaźnili, bo ksiądz Alojzy Marszal sam wyszedł z propozycją, jak jeszcze ksiądz Bronisław Szymichowski słabo się czuł, już jeszcze był proboszczem, ksiądz Alojzy Marszal przyjechał do niego i właśnie prosił, czy miałby coś przeciwko temu, tak przyjacielsko się go zapytał, żeby prosił, starał się o biskupa o tą parafię, jak już ksiądz Szymichowski przejdzie na emeryturę. Mieli ze sobą dobry kontakt, ale właśnie na tym tle liturgii dochodziło takich do nieporozumień, dlatego że ksiądz Marszal już był bardziej księdzem takim posoborowym, już bardziej z tym związany, a ksiądz Szymichowski jeszcze cały czas tym przedsoborowym, jednak ta tradycja była dla niego bardzo ważna. Zresztą nawet ołtarz w pomieszczeniu ten odwrócony do ludzi bardzo, bardzo późno, dopiero jak już na upomnienie biskupa. Więc ta liturgia była dla niego rzeczywiście ważna.
Ale jednak miał dużą troskę o to, żeby ludzie czytali Pismo Święte, jak pisałeś, a to już w duchu bardziej pewnie posoborowym, więc też przyjmował na pewno niektóre elementy.
Tak, też, tak. A, możliwe, tak. Mhm. Mhm.
Nie był jakimś zatwardziałym tradycjonalistą,
No nie, no chyba nie, no tak. <laughs> Jeżeli patrzę na to z tej strony, to tak, to raczej już tak kurczowo też się tego nie trzymał.
więc potrafił łączyć jedno i drugie.
Mhm.
Proszę Państwa, ja myślę, że jeśli macie jakieś pytania, to będziemy właśnie powoli tę część otwierać, żebyśmy też mogli się czegoś dowiedzieć, bo tutaj wiele wątków ciekawych, myślę, zostało poruszonych, bo to i sporo spraw związanych z Gdynią, jak słyszymy w życiu księdza Szymichowskiego, i z Kaszubami, ale też tak sobie myślę, w ogóle taka postać barwna, ciekawa mi się trochę, czytając tę książkę sobie często myślałem, porównywałem trochę do księdza Jastaka też, że to właściwie jest to pokolenie takich kapłanów naprawdę niezłomnych, którzy no, często byli, jak to się mówi na Kaszubach, też swojego łepa właśnie i szli gdzieś swoją drogą, ale jednak byli tacy twardzi, doświadczeni przez życie, przez los, ale wyszli z tych doświadczeń właśnie nie jakoś złamani, nie jacyś smutni, szukający wszędzie tylko wrogów, ale potrafili przy tym wszystkim zostać takimi ciepłymi ludźmi. Tak widzę księdza Szymichowskiego po lekturze tej książki. Nie wiem, czy...
A to <laughs> cieszę się, bo właśnie coś takiego starałam się właśnie oddać, więc bardzo cieszę się, że takie są odczucia.